No i cwaniaczek ich zepchnął. A tamte się powiesiły i zobacz, co robi.
Jak tam? Dobrze widać?
Tu elegancko.
I to drugie miejsce.
Witam. Dzisiaj tutaj w takich okolicznościach. Zobaczcie tam w oddali. Nie wiem, czy widać. Może teraz widać naszą posesję. A my przyjechaliśmy lokomotywą tutaj pod tego szatana. Ostatnio Wiesław tutaj z kanału AgroGóral się z nim zainteresował. Chociaż tutaj Darek jak był, to też mówił, że to taki punkt odniesienia. Kawał grzmota. Dla porównania przyjechaliśmy lokomotywą, ale jest przy nim malutka. Tam w oddali nie widać dzisiaj. Jest też farma wiatrowa, gdzie wozimy zboże. Jest ich 30 takich grzmotów. Od 100 do 120 metrów. Ten tutaj ponoć ma 100. I z tego, co tam wyczytałem, to 60 megawatów tamte produkują. No, czyli ten jeden 2 megawaty na to wychodzi. Tutaj stoi on na polu kolegi. Jeśli nas ogląda, to pozdrawiamy. Także no kawałek tutaj od nas jest ten wiatraczek. Ale słychać właśnie, jak produkuje tutaj prąd. Później kupimy go trochę droższego. <laughs> Tam z podwórka również słychać, jak dobrze przypasuje. Te śmigła jak latają.
W koło pola tutaj, zobaczcie. Pozbierane, poobsiewane. Zimno jak diabli. Ma już mrozić w nocy. I co? Tak to się prezentuje. Taki kolos tutaj jest w okolicy. Także co? No spadamy stąd. Wsiadamy do ciągnika, bo zimno. I jedziemy. Widzimy się już w drodze powrotnej. No jesteśmy w drodze powrotnej. To już tutaj na prostej do domu. A tutaj stoi ten diabeł. Jest ogromny. Lokomotywa na spacer wyszła. Trochę się przewietrzyła. Także widzimy się już na podwórku. Jesteśmy na podwórku. Widzicie, tam jest właśnie ten grzmot. A tutaj jeszcze chciałem wspomnieć o naszych oponach, które spisały się bardzo dobrze przez ten sezon. Oczywiście zimą, jak będzie potrzeba, również będzie używany ciągnik. No i kolejne sezony będziemy również pracować na tych oponkach. Stały egzamin. Nic się z nimi nie dzieje. Bardzo ładnie tutaj spisują się w polu. Kolega, u którego również jest wiatrak, także zainwestował w takie opony ostatnio do kombajnu Anna. Bo tak jak mówię, trzeba wspierać polską firmę, aby się rozwijała. Będzie wtedy coraz więcej asortymentu. Także co? Ja chowam traktor i widzimy się już w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.